O kurde! O nie! O!
Jest, jest, jedzie, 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 jedzie!
Yeah!
Jest!
Yeah! A, no racja. A nie, jest otwarte. Powrót na stare dobre tereny. Zobaczymy, czy odpali, słuchaj, bo mi ostatnio on się wywrócił, wiesz, i olej mi wyleciał, ja wiesz, się wystraszyłem, myślę, co jest, nie? Całe szczęście, że po mojej ostatniej jeździe motor przeżył i jest z nim wszystko dobrze, a ja w sumie zastanawiałem się i zadawałem wam pytanie, co mógłbym zrobić, aby moja jazda była lepsza i aby poprawić swoją technikę. Dużo ciekawych rzeczy i porad pisaliście mi w komentarzach. Jedna z nich to było po prostu pójść do kogoś na szkolenie, więc kochani, dokładnie tak i zrobiłem, a wy oglądajcie film do końca, aby zobaczyć, jak mi poszło. A ty chcesz od razu nagrywać. W końcu stare dobre rejony dla moich oczywiście stałych widzów. Te góry za mną są dobrze znane. Tu wyglądały moje początki i tu się uczyłem tak naprawdę. Słuchajcie, w poprzednim odcinku robiłem lekkie modyfikacje związane z moim sprzętem i w ogóle cały wielki powrót na enduro, ponieważ bardzo dawno mnie nie było. I jak mi poszło, możecie sami ocenić. Ale miałem do was też dużo kwestii związanych technicznych, wiecie, bo ta technika moja oczywiście nie była idealna i coś tam udawało mi się podjeżdżać, ale oczywiście dużo rzeczy jeszcze muszę się nauczyć. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, jestem z młodym talentem. Siema, słuchajcie, to jest legenda tej żwirowni.
Siemanko.
Chłop, co od takiego już, słuchajcie, jeździł i kiedy starzy z 30-letnim stażem nie dawali rady, to ten chłop, słuchajcie, tu wszystko na ciemno wjeżdżał, dlatego, słuchaj, no mam nadzieję, że dzisiaj po prostu, wiesz, mnie pokażesz, jak to się robi, nie?
Wszystko pokażę, przeszkolimy cię. Po dzisiejszym dniu zostaniesz prawdziwym zawodnikiem.
O to chodzi, słuchajcie, wiecie, jak jest dobry nauczyciel, to myślę, że po pierwszej przejażdżce z tobą, to słuchaj, będę na mistrzostwa jechał. Słuchaj, zacznijmy od swojego sprzęcioru, bo widzę, że wiesz, ładnie wygląda, ładnie się prezentuje. Co tutaj masz?
Zatem to jest KTM XCW 150 z roku 2017. Miał on już wiele kolorów, teraz jest aktualnie fluo żółty. Ma mocy około 30-40 koni mechanicznych.
To jest jeszcze 150 w dwusuwie.
150 w dwusuwie, tak jest.
No to ja mam 250 w czterosuwie i 27 kunia, ale powiedz mi od razu pytanie co do ciśnienia, ponieważ w poprzednim ja też miałem wiele, wiele wątpliwości w ogóle, z jakim ciśnieniem jeździć i właśnie zadawałem ludziom pytanie, wiesz, bo mi lata ten motocross i raz ja, wiesz, potrafię wjechać, a raz mi, słuchaj, tak nosi mnie i wiesz, i nie wiem, z czym to jest kwestia, wiadomo, mnie przeszkolisz i nauczysz, ale wiesz, ludzie mi też polecali, że tubeless tam, wiesz, założyć i tak dalej. Ty na jakim ciśnieniu jeździsz?
Z przodu ja mam musa, czyli jest to taka wkładka, ale przód moim zdaniem nie jest aż taki ważny.
Aha. Okej.
Najważniejszy jest tył. No, z tyłu mam tublisa i jest...
Aha. Ło, nie gadaj.
No a co?
Nie, czyli co, 0,3, 0,2?
Coś takiego. Nawet najczęściej w górach, mocny teren, totalnie do zera.
Ło, panie, no dobra, no to ja już wiem, jaka musi być kolejna modyfikacja, to już w tym to możemy się poprawić. A ja zobaczcie, jak wyglądam, słuchajcie. Warun my dzisiaj wybraliśmy po prostu idealny do jazdy, ponieważ pogoda, którą normalnie ludzie nie jeżdżą, tylko youtuberzy zebrali się, żeby zrobić materiał, ale ja myślę, że dzięki tym warunkom to może nawet coś ciekawszego wyjdzie. 15 metrów, proszę państwa, się przejechałem, także możecie wyobrazić, jak po dzisiejszym dniu będziemy wyglądali i na pewno to będzie ciekawe, nie?
Będzie na pewno ciekawie.
Dobra, ja się przebieram i lecimy.
Zaraz zaczynamy szkolenie.
Słyszałem, że jak z metką to plus 10 do prędkości. Ja mam, że ciepluśko! Jak widzicie, mam nowe kolorki, bo ostatnio, słuchajcie, nie dało się jeździć przez te dziurawe wszystko, także mam nadzieję, że teraz jak założę nowego Foxa, to plus 10 do umiejętności, do prędkości i techniki. Ale zobaczcie, ten buzer jestem totalnie zachwycony w porównaniu z tym poprzednim, nie do porównania. Ten materiał jest mega ciekawy, już teraz się dowiedziałem od chłopaków, że to jest D3O, materiał, który, zobaczcie, jest niby giętki, mięciutki, ale przy uderzeniu robi się twardy. Ten cały buzer jest jak taka koszuleczka, totalnie nie czuć tego w porównaniu z tym plastikiem, który miałem wcześniej. Teraz będziecie mogli zobaczyć mnie w nowej odsłonie z nowym kolorkiem. Byłem wcześniej żółty, teraz jestem jaskrawy w sumie jak młody. Podobno buty kompakty, to co miałem, to w ogóle się nie nadaje do jazdy, także teraz mam, słuchajcie, coś nowego. Także zupełnie, słuchajcie, będziecie mogli zobaczyć i przetestuję. Byłem zapewniony, że zupełnie inna jazda. Misiaczki, wspólnie z Foxem stwierdziliśmy zrobić dla was zarąbisty konkurs, a do wygrania będziecie mieli aż 3 pary gogle, które ja posiadam i aż 7 czapek. A warunki są elementarne, ponieważ tu wam się wyświetla mój post na Instagramie, który musicie po pierwsze polubić i skomentować, po drugie zaobserwować mój profil na Instagramie Dawid Frank i po trzecie zaobserwować profil na Instagramie Fox Racing Polska i już za 10 dni dowiecie się o wynikach konkursu. Tak naprawdę jest aż 10 nagród, ten kanał jest zupełnie nowy, także szanse na wygraną jest niesamowite duże, żeby zgarnąć nagrodę ode mnie i od Foxa, dlatego zachęcam, wszystkie linki w opisie. Zaczynamy od tańca. Daj coś jakieś bicie. Dobra.
Chyba rozgrzani, można jechać.
Powiedz proszę, czy ciśnienie przy każdych warunkach ma być jak najniżej? Błoto, piasek, nie wiem, korzenie i tak dalej. Zawsze się schodzi jak najniżej, czy jest jakaś, wiesz, różnica?
Nie, nie zawsze. Na tor nie można mieć na przykład tak dużo, na tor crossowy. Na góry no najmniej. Tutaj no tak myślę, że pół atmosfery jest idealnie na taki warun.
Tak.
Nie za mało, żeby nie rozwalić obręczy oczywiście, ale też nie za dużo, żeby tej trakcji jednak trochę było.
Ciśnienie szefo mi już nastawił. Zaczynamy.
Zaczynamy od postawy. Jest to bardzo ważne, żeby dobrze się czuć na motocyklu, a także żeby go kontrolować.
Dobra.
Najważniejsze jest to, żebyś trzymał motocykl kolanami. I dlatego tutaj na spodniach jest skóra.
Tak. O, serio?
Właśnie po to. Tak, żeby trzymać motocykl kolanami, bo wtedy motocykl się ciebie słucha, a nie ty motocykla. I to jest naprawdę bardzo ważne.
Dobra.
Nogi na podnóżkach, pegach, kto jak lubi, trzymasz w środkowej części buta.
Aha.
Nie na palcach, nie na pięcie, żebyś też dobrze czuł, na czym stoisz, że tak to ujmę.
No, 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 no.
Ręce delikatnie zgięte, to sztywno musi być.
No, no, no.
I szczerze powiedziawszy, na telefonie wyglądasz trochę na mniejszego. A ile masz wzrostu? Tak z ciekawości.
190.
90, no to ten Chińczyk już troszkę przymałowy jest.
A właśnie, bo mi wszyscy mówią, weź jedź na stojąco i tak dalej. Ja mówię, ludzie kochani, jak ja mam na tym jechać na stojąco?
Jesteś trochę za wielki na ten motor, ale dasz sobie radę.
<laughs> Czyli na siedziaka. To już mam odpowiedź w końcu. Ktoś mi pozwolił, żeby na siedząco, dobra.
Ale najlepiej jest na stojąco.
No.
No jakby co, noga delikatnie na hamulcu, żeby kontrolować. Oczywiście palec na sprzęgle, palec na hamulcu. Ja mam taką technikę, że ja odruchowo mam palce na klamkach w sytuacji kryzysowej, żebyś mógł szybko zareagować.
Dobra. Musimy jakiś teścik, nie? Musimy się pobrudzić.
Tak. Teoria już była, więc teraz praktyka.
<laughs> Dawaj.
Idziemy na jakieś górki.
Let's go, jedziemy. To co, lecimy gdzie? Gdzie jedziemy najpierw? Zacznijmy od czegoś luźnego i potem może ten, nie? Teraz robimy taką trasę techniczną, ale tu jest gnój. Zaczynamy, o, zobaczcie jakie błotko, zobaczcie jakie błotko. O, wow, ale mięciutko tu. Jestem. Ty na dwójce to robisz?
Jedynka.
Na jedynce, dobra. Wow, ej, fajnie tu wygląda, nie?
Jest bagno na maksa.
<laughs>
No niestety pogoda nam nie dopisała, ale jest...
Ale nic, ale tu fajne by było ujęcie, rozpędzić się tak na maksa i przez to bagno przelecieć, nie? No, będzie gnój. Ale waruneczek, zobaczcie, nie? <laughs> O, tak. No, możemy ten tutaj, bardziej piaszczysty, ale możemy spróbować, na maksa. O kurde, ale widać, że gość ma moc, ja pierniczę. Możemy jeszcze raz. To samo, tylko musiałbym chyba bardziej siedzieć.
Dejwo!
<laughs>
Jakbyś się trochę odchylił do tyłu, to wtedy dajesz większe obciążenie na tylne koło, wtedy to koło zaczyna bardziej gryźć.
Tak. No.
Więc jeśli się lekko jeszcze odchylisz, nie mówię, żebyś, wiesz, był tak.
<laughs> No.
Ale jak się odchylisz trochę do tyłu, to to naprawdę bezproblemowo.
Fajnie wyjdzie, nie? No. No, da radę. Fajnie, fajnie. Ja mam dla ciebie challenge.
No.
Mam dla ciebie challenge, żebyś tutaj <laughs> przeskoczył to wszystko. <laughs> Dawaj, ty jesteś świrem, dawaj. Zaraz, słuchajcie, będzie jakiś drop. O kurde. Co jest? Kozak. <laughs> To jest hit.
No.
O kurde.
Można jeszcze troszkę dalej, ale ja z roweru przyzwyczajony do takich rzeczy, bo jednak jeżdżę rowerem, skaczę, więc
Aha. Okej. Fajno. Dobra, to co, lecimy gdzieś dalej jeszcze, nie?
no.
To co, lecimy przez gówno bagno? Tam, nie? Fajnie, stare dobre tereny, jednak żwirka to jest naprawdę cudne miejsce do polatania, nie? O kurde. I co tutaj? Mogę spróbować. Dawaj z wyskokiem! Na pełnej petardzie! Kurde. <laughs> Ja mówię, ty jak jedziesz jak kauczuk po prostu, nie? Skaczesz jak ten, nie? <laughs> Tak, tuk, tuk. No dawaj, dawaj, jeszcze raz nagram cię, dawaj. Młody odpiernicza, słuchajcie, niewidzialne rzeczy. Jak on leci, jak on leci na tym. Ładnie. Na luzie zjeżdżasz czy na biegu?
Na biegu ze sprzęgłem.
A, za sprzęgłem. Czyli trzymasz raczej sprzęgło, jak zjeżdżasz, nie? Myślisz, że tam dałbym radę wjechać?
Tam jest syf i piasek, ale jeśli odkręcisz, to tak.
Siedziałbyś na kole, czy nie? Czy na stojąco?
Siedział, a potem na końcu wstał.
Dobra, spróbujemy tutaj. Ła, czemu on mi tak zdławił się? Ten podjazd tutaj wygląda już ciekawie.
O kurde! On tak wjeżdża, jakby on nic nie czuł, jakby tego w ogóle nie było, jakby tu wiesz, linia prosta. Rozgrzewka już jest, także teraz level wyżej, ten podjazd taki piaszczysty, trochę nierówny. Młody oczywiście nawet nie czuje, jak wjeżdża. Zobacz, zobacz, zobacz. O kurde! Poniosło go, nie? A i tak wjeżdża, nie? Skubany. Houston, mamy problem. No, piasek jest mega sypki. No i coś nie wyczułem totalnie.
Pomocą!
<laughs> Nie, chyba dam radę go. Już prawie.
Tam na dole jest mega błoto. No i no niestety na tym błocie się zarzuca, ale najważniejsze są kolana.
Aha. Kolana. I to jest właśnie to, czego mi brakowało ostatnio. To jest dokładnie to, o czym zapomniałem i nie wiedziałem, bo dokładnie, wiesz, przód szuka drogi i przez to, że nie trzymałem, to wiesz, raz mi udało się wjechać na igłę, drugi raz nic, trzeci, czwarty, piąty, wiesz, i to było takie dziwne, że raz wjadę, 10 razy nie wjadę, nie?
Im więcej gazu, tym łatwiej wjedziesz. Jak tu dodajesz gaz, to już nie wjedziesz. Ty musisz być tu rozpędzony.
Rozumiem. Czyli już na tym etapie błota już odkręcona.
W momencie, kiedy masz lekko koło podniesione, to on cię nie prowadzi. Ty go prowadzisz.
Trafna uwaga. Tu już muszę lecieć na podniesionym kole, nie? Teraz próbuję to samo, tylko bardziej na gazie, nie? Na takim rozpędzie z kolei jest ciężko utrzymać, nie?
Ale powiem ci tak, szedłeś idealnie.
Tak?
Tylko tutaj to bo rzuciło.
To co, jeszcze raz to samo, nóż się uda, nie? No.
Nie!
Nie!
Pół metra!
<laughs>
Jakbyś tu zaatakował?
Tak? No właśnie, właśnie, tu bym wjechał, nie? Niestety mnie poniosło. Przy tej mocy myślę, że gdybym poprawnie jeszcze umiał to robić, byłaby szansa, nie?
Zaliczam.
<laughs> Zaliczam, dobra, no zobacz, ja tak specjalnie na maksa cisnąłem do przodu, żeby, wiesz, to przednie koło już dotyka, dotyka. <laughs> Dobra, a chcesz wjechać kawę? Spróbować?
Mogę spróbować, zobaczymy, co się wiedzie.
No, jestem ciekaw.
Zobaczymy.
A zobaczymy, treneiro bierze Kajo, słuchajcie, i zrobi teraz show. Dajesz, dajesz! Gazu, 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 gazu! O.
Niski bieg.
Aha, bo ty na którym wjechałeś?
Dwójca.
No to ja też na dwójce, na którym?
Kurczę, no nie wiem, czy nie trójka.
No to spróbuj. Oj, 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 ale wleciał!
Dajesz gazu, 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 gazu! Jest! Uuu! Szefo wjechał. I co powiesz, porównując do twojego?
No kurczę, teraz tu była trójka.
A trójka, czyli trójka lepsza?
Trójka była. Trójka, ale na końcu już trochę brakło mocy. Szczerze, bardzo dziwnie. No sprzęgło 0,1.
Aha.
Nie ma takiego płynnego startu, tylko jest albo sprzęgło, albo nic.
Okej. A, widzisz, no.
No więc to niestety jest minus. Jeździ się spoko, no niestety czuć, że ma o wiele mniej mocy niż mój.
No.
Nie ma co się dziwić, bo jednak ma mniej.
Trójka czym jest lepsza? Że większa prędkość?
Tak, tak, no.
Że większa prędkość, nie? No dobra, spróbuję na trójce, co?
No spróbuj, spróbuj.
Yeah! Ej, ale ta trójka to jest cud! Większa prędkość, bardziej się boisz, ale idzie lepiej. Yeah! To mi się podoba takie szkolenie. <laughs> Czyli ja, słuchaj, wjeżdżałem na złym biegu. Kolega mi mówił, że jak zmieniasz przełożenie, to w takim razie jak wjeżdżałeś na dwójce, to teraz wjeżdżaj na trójce. Ja myślę, ja bzdury mi jakieś gada. Prędkość większa, wiesz, większy strach w oczach, nie? Ale jedzie. Takie rady, które naprawdę dużo zmieniają, nie? To jest zupełnie ta różnica, jak ja jeżdżę sam, wiesz, i nikt mi nic nie może powiedzieć. I tutaj, wiesz, rzuciłeś to, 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 kilka takich prostych tych i wiesz, i też mi się przyjemnie jedzie, bo ja tutaj nie męczę się na śmierć, nie? Tylko wiesz, gdzieś ta przyjemność z jazdy jest. Także Dziena jeszcze raz.
No bo te tipy jednak ułatwiają jazdę o wiele.
No, teraz muszę cię zabierać, słuchaj, wszędzie po Polsce, gdzie będę jeździł młodego, wrzucam na pakę i jedziemy. <laughs>
Będą cali brudni na maksa, ale no dają sobie radę.
Oj, cóż to było za jazda, misiaczki, a ja chciałbym wam tylko przypomnieć, że znajdujecie się w całkowicie nowym miejscu. Jest to kanał Dawid Frank 2.0, dlatego upewnijcie się, czy na pewno go subskrybujecie. Teraz w tym momencie możecie zjechać, kliknąć czerwony guzik subskrybuj, abyście nie przegapili żadnego innego filmu, ponieważ wypuszczamy dla was co środę o 18:00. Bardzo dobry kontencik, dlatego subskrybujcie i oglądajcie, co się działo dalej. Rozgrzeweczka za nami, także teraz poświrujemy sobie trochę, nie? Wow! <laughs> Jak ci moja trasa się spodobała? <laughs>
Zarąbista, ale kurde, no chyba się już wczułeś.
No to dawaj z łatwiejszych zaczniemy, gdzieś tam, nie? W morzu jeździmy, po prostu w morzu. O, wow! <laughs> O! Jeździ... O, wow, wow, wow. <laughs> Co to było? Kurde, czekaj.
To chyba tamtędy.
Dobra, objadę, czekaj.
Łe, ale mnie połknęło.
O, ale się wpakowałem.
O nie! Najgorzej.
Meanwhile.
O, nie! Nie, nic nie mów.
Ślisko na maksa.
Tutaj to jest warun, słuchaj. <laughs> Dobra. Yeah! Na bombie. Młody, młody, ojej.
Ale mnie wyniosło!
<laughs> Słuchaj, ja tak się rozkręciłem, że już mnie nie zatrzymać.
Właśnie widziałem.
<laughs> Ty pojechałeś jakoś bokiem, nie?
No.
O, tutaj jaki rów, zoba. O kurde bele.
Dobrze, że tam nie spadłem.
Kurde bele. Jakbyś ty, stary, metr jeszcze tu, to byś poleciał z 3 metry w dół.
Kurde, trzeba uważać. Jeszcze raz.
Dawaj, wjeżdżaj. Halo, ja wbiłem tylko przypomnieć o naszym konkursie, który trwa na Instagramie, także wbijajcie pod najnowszy post i zgarniajcie nagrody. Jest, jest profeska. Ładnie. I możemy tutaj jeszcze te powjeżdżać, nie?
No.
Fajno.
Niestety, ale są te. I trzeba uważać.
Kolejny.
Najlepiej to na środku, ale powoli z hamulcami.
Kurde, młody to umie. Oj, oj, oj.
Tylko żeby Dawid się nie wypierdzielił i będzie dobrze. Nie no, idealnie.
Jakoś dałem radę. To co, jeszcze raz ten możemy, nie? O kurcze, to wygląda mega stromo. O, wow, byku!
Jest, idealnie.
Co jest? Słuchaj, ja sam nie wierzę, że takie rzeczy podjeżdżam. Kurde, co jest? Wow! Ale powiem ci, że siedzenie na początku to jest dobra metoda, nie?
Teraz tam.
Dobra, let's go, na tamtą stronę. Jest! Jest koło!
Który podjazd?
Nie wiem, możesz wybrać.
Tamten wygląda najprzyjemniej.
Dobra, no to dawaj na tamten. Ale ładnie on tym gazem pracuje, mega. Wow, jest! Yeah, boy!
Je, jeszcze na jednym kole tutaj.
Żadnej gleby, słuchaj, na razie. Mi się wydaje, że pomaga mi też to, że właśnie na dole, na maksa jednak z dosiadem odkręcić.
To siadasz go i on wtedy łapie i leci do góry.
Bardzo ładnie, no. Jedziemy dalej, no. O, tak.
A nie dawał rady. A teraz daje. Wszystkie najcięższe podjazdy wyjeżdża.
O kurcze. No nie za ciekawie ten zjazd wygląda. No dobra, dawaj. Ale łatwiutko zjechał.
No idealnie.
Dawaj ten, no! Oj, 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 ale tam bagno, nie?
Ale bagno, no.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <laughs> Skubany prawie wjechał. Trzeba bardziej odważnie po tym bagnie odkręcić, nie?
No tylko tutaj jest kolejny i one są twarde, więc od razu się wypierdzielisz, jak cię ślizgnie.
Dawaj, ja spróbuję, nagraj jak ja po tym gównie zaraz spróbuję przelecieć. Wiecie, ja to jestem ten, który zawsze robi najgorszą robotę. Który bieg? Dwuja. Szef mówi, że dwuja. O nie!
Ale przeszedłeś!
Powiedz mi, a górę ręce mam mieć luźne czy sztywne?
Luźne, luźne bardziej.
Właśnie.
Tak.
Trochę mi się wydaje, że przez te ręce tak trochę sztywno mam, to mnie to też ogranicza. Czekaj, daj ja jeszcze raz spróbuję tędy. Oj, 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 ale bagno.
Teraz? Jest, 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 jedzie, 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 jedzie!
Jest!
Jest!
Yeah! Juhu! Jest!
A ja trochę sobie buty umyję.
Jest! Nie wiem, co się dzieje, ludziska, ale musicie mnie pochwalić w komentarzyku. O kurde! O kurde! <laughs> Sztos! Jest dobrze.
Idealnie.
Idealnie, no.
Idealnie!
Jest dobrze.
Próbuję na górze wyskoczyć.
To ja pierwszy nagram twój wyskok. O!
Ajajaj!
Gazu, za mało gazu dałem i czułem już to. Nie dałem gazu i już tak czułem, że będzie cienko, słuchaj. Chyba do tyłu po prostu zjadę i tyle, nie? Tylko czy ja przerzucę go tak?
Góry.
Tak. Jest. Uważaj. Mam to. Jest. Wow. Ale uratowałem.
Pięknie.
Jest, jest.
To ja tutaj będę skakał.
Jest. To jest zawieszenie, słuchaj, nie? To jest zawieszenie.
Jeszcze raz.
<laughs> Dawaj. O, ładnie.
Nie no, słabiutko. Słabiutko, no niestety. Parun.
Wszystko pogoda, pogoda. Ładnie, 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 ładnie.
<laughs> Pokora nabrana, <laughs> można kończyć.
Pierwsza gleba dzisiaj!
Wow! No powiem wam, że dzisiaj troszeczkę pojeździliśmy i musicie nas za to oczywiście docenić, że w takich warunkach myślę, że daliśmy z siebie 100%.
100%, no. Powiem tak, na szóstkę z plusem.
<laughs>
Idealnie tobie poszło, wszystko co ci zadałem, zrobiłeś idealnie.
Fajno. Fajnie.
Punkty 100 na 100.
O, super, powiem wam, że ja dzisiaj sam jestem w szoku, co się działo, że mogliśmy podjeżdżać. My jeszcze myśleliśmy, że na koniec dowalić, wiesz, jakiś taki podjazd, który nierealnie zrobić, żeby nabrać pokory, bo zawsze w sporcie, wiadomo, zawsze najlepiej z pokorą podchodzić, ale już stwierdziliśmy, że dobra, nie tym razem, po prostu dzisiaj odbierzemy sobie, słuchaj, wszystkie medale za piękną przejażdżkę. Dzięki w ogóle mega, wiesz, za twój czas, za rady, które dałeś, na pewno są mega, z tym balansem, z nogami i wiesz, żeby rzeczywiście trzymać go kolanami. I to mi się podoba, że siedzieć przed na maksa gaz i jak już złapiesz ten tor, to wtedy na stojąco, nie?
A ja zauważyłem, że przestałeś bać się odkręcać gaz. Odkręcasz teraz ile wlezie do samego końca.
Dokładnie, ale wiesz dlaczego? Bo ja wcześniej odkręcałem bardziej na podjeździe, a teraz przed podjazdem i to wiesz, i to też jest trochę łatwiej.
No.
No i co ja wam powiem? Piszcie, czy chcecie jeszcze odcineczek, żebyśmy zamienili się sprzętami, albo żebym przetestował na przykład taki markowy versus chiński. Jestem ciekaw, jaka będzie różnica w moim, wiecie, w moim po prostu odbiorze. I tyle, na pewno jeszcze z tobą wrócimy tutaj pośmigać, co nie?
No co?
No właśnie, także wyczekujcie kolejnych odcinków. Młodego też jest film ze mną, także zostawiam wam link w opisie, możecie do niego wlecieć, zostawić mu subika.
Byłbym bardzo wdzięczny.
No, do następnego.
Do następnego.
<laughs> No, cześć.
Na razie.
Muszę wam się przyznać, że po tych moich przerwach w jeździe enduro dużo prostych, elementarnych, wręcz bazowych rzeczy zapomniałem, jak na przykład trzymać motor kolanami, balansować nogami, dlatego młody swoimi radami bardzo mi pomógł. Piszcie oczywiście w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, czy podobał wam się odcinek, a ja tylko przypominam, że znajdujecie się w nowym miejscu Dawid Frank 2.0, dlatego upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał. Ja dziękuję wam za obejrzenie do samego końca i w sumie nie żegnam się z wami, a tylko mówię do zobaczyska już za tydzień w środę o 18:00 w kolejnym odcinku. Pozdro!